Co może być trudnego w wiązaniu buta? Niby nic, ale ostatnio aktywna strona internetu postanowiła to sprawdzić i wymyśliła tak zwany the old man test, czyli test starego człowieka. Zasady testu są banalne. Przez cały czas jego trwania możemy stać tylko na jednej nodze. Naszym zadaniem jest podniesienie z ziemi skarpetki i założenie jej na stopę. Potem podnosimy buta i również go zakładamy. Co ważne, następnie zawiązujemy. Zmieniamy nogę, pamiętając o tym, że tylko jedna noga stoi na ziemi przez cały czas trwania testu i powtarzamy całą akcję. Generalnie nie jestem fanem takich rzeczy, ale ten test mi się akurat spodobał, bo z jednej strony stanie na jednej nodze to taka oczywista sprawa, a z drugiej strony widzę, jak wielu ludzi ma z tym jednak problem. Dodatkowo założenia testu są na tyle nieskomplikowane, że może go wykonać każdy i dosłownie wszędzie, dlatego jak najbardziej zachęcam Was do spróbowania i sam oczywiście też go zrobię. A więc udało się. Myślę, że test dla wielu osób nie jest niczym hardkorowym, ale to tym bardziej właśnie, jak mamy trzydzieści, czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt lat, to spróbujmy. Jeżeli nam się nie uda, no to może być to taka fajna wskazówka, że może jednak dobrze by było zainteresować się stanem swojej sprawności fizycznej. W końcu na jednej nodze chodzimy, biegamy, a wraz z wiekiem nasz balans i zdolność do utrzymywania równowagi znacznie się pogarszają. To również całkiem dobry test dla mięśni otaczających naszą nogę czy też biodra, dlatego jeżeli nie jesteśmy w stanie go zrobić, a czujemy, że coś nas boli, kolano, biodro czy plecy, no to być może mamy wskazówkę, że warto popracować chociażby nad mięśniami pośladkowymi. Jeżeli trenujecie, to tym bardziej zróbcie ten test, bo na przykład jeżeli wyciskacie na suwnicy stópkę, a nie jesteście w stanie zrobić takiej rzeczy, no to trochę przypał i być może warto zastanowić się nad swoją metodyką treningową. A więc podsumowując, myślę, że test jest spoko do zrobienia przez każdego, bo pokazuje, że ciało ma nie tylko wyglądać, ale przede wszystkim działać. Ma być sprawne i służyć nam przez lata. A więc zapraszam Was do zabawy, koniecznie sprawdźcie, czy zdacie test starego człowieka i koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam poszło. Jeżeli macie chęć, to również oznaczajcie mnie na Instagramie, próbując swoich sił. Jeżeli Wam natomiast nie wyjdzie, to koniecznie zajrzyjcie do tych filmów. A więc miłej zabawy i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!